Dobra gazeta. <laughs> Żeby nie było, że nic nie robię ostatnio. No robię. Robię, robię. Tylko mi się nie chce nagrywać za bardzo. Już motywacji nie mam. No, no właśnie kończę wypadzik. Byłem ze sporą ekipą. Standardowo zostałem sam. <laughs> Tak jak lubię. Co słabsi się poskładali, pozbierali. No, no ale tak jak mówię, nie, żeby nie było, że nic nie nagrywam, że nie wyłażę, że zaległem gdzieś tam. No nie, wyłażę, wyłażę. Cały czas, jak tylko mogę. Sprzęt zwinięty. Trochę. Do połowy. <laughs> No, może dorzucę nagranie w wideo. Wróciłem do starego drona. Stary dron, nowa kamera. To jest ta kamerka S Q dwanaście. Kto wie, ten wie, o co chodzi. Można sobie poszukać, popatrzeć. Dupy nie urywa, ale na pewno za taką cenę lepszej kamery nie dostaniecie. sto pięćdziesiąt pięć stopni kąt widzenia plus podczerwień. No. A wróciłem do starego drona, gdyż ponieważ no poprzedni Syma X jedenaście C, jak dobrze mówię, jak, że się nie pomyliłem, jak coś to poprawię w napisach. Eee, Syma X jedenaście C. No, bardzo podobny dron do tego, jeżeli chodzi o kontroler. I na tym się kończy. <laughs> Nie ma żadnej stabilizacji. Krótko mówiąc, trzeba cały czas operować yy, gałką od yy, gazu, w sensie wznoszenie, opadanie.
Strasznie głupie to jest, strasznie głupie. Druga sprawa, że na tej samej gałce jest obracanie drona, więc każdy ruch, no jest, sterowanie nim to jest masakra po prostu. Sterowanie jest masakrą. Ten ma stabilizację taką, że jest autostart, wznoszenie do jakiegoś poziomu i na tym poziomie się utrzymuje. Bardzo stabilnie lata, jest ogólnie większy. Jest ogólnie większy, ma śmigiełka te dziewięć i pół centa. Tamten ma, nie wiem, <laughs> nie wiem czy ma z pięć centów. <laughs> Ogólna średnica. Także strasznie jest narwany ten dronik, ten poprzedni, poprzedni, nowy, nowy poprzedni. I strasznie ciężko się nim operuje. No a tu wpadłem na pomysł, że wrócę do starego drona, kupię po prostu lepszą kamerę i zamiast montować na stałe, to podwieszę i zobaczę, jaki jest efekt. Podobno, podobno efekt jest bardzo dobry. Lepszy niż montaż taniej kamery do taniego drona na stałe. No to lepiej zamontować tanią kamerę do taniego drona. Są różne opcje. Są różne opcje tam na jakichś kółkach, duperelkach, taki pseudo, pseudo gimbal. No ale kamera pozostaje w miarę w jednym, w jednym punkcie, kiedy dron się rusza. Czyli dron robi tak, a kamera robi tak. No. W skrócie, obrazowo. No to mi się fasolka rozlała, żeby nikt nie myślał, że coś tu się, jakiś bełt czy coś. Eee, no. Także tego. No, no pewnie za chwilę zobaczycie dro... filmik z dronika, krótki. Ocencie, jak to tam wygląda. Czy pomysł jest dobry, czy, czy niezbyt. Szero-, bardzo szerokokątna kamera jest. sto pięćdziesiąt pięć stopni to jest bardzo, bardzo szerokokątna kamera. Za taką cenę. E, także można tutaj sporo się pobawić już cyfrowo, ustabilizować obraz. Bo cyfrowa stabilizacja to przeważnie polega na tym, że się skupia na jednym kadrze, czyli trzeba troszeczkę pomniejszyć, pomniejszyć to pole widzenia, znaczy pomniejszyć kadr ujęty w kamerze. No, ale jeżeli macie ten obraz szerokokątny i chcecie coś fajnego nagrać, no to, to bardzo, bardzo dużo, bardzo, bardzo ułatwia sprawę. Z tego względu, że jest większy obszar nagrany i no, taki obraz po prostu lepiej, łatwiej się stabilizuje cyfrowo w następnym tam postprocesie, jak już tam filmik jakiś obrabiamy.
No i to jest też właśnie lepsze do drona. Montaż taki właśnie luźny, żeby kamera luźno latała. Po taniości, no bo też nie będę wydawał na gimbala pięć stów, no bo tak czy inaczej gimbala i tak nie <laughs> założę. Musiałbym, no. No po prostu finansowo to jest yy, finansowy koszmar. Ja robię po prostu na Jana, metodą prób i na Jana. <laughs> Janusz inżynierii, także no. Także tutaj się nie spodziewajcie, że będzie urywało dupę, no ale robię co w mojej mocy, co w moich finansach, co, na co mi portfel pozwala. Mógłbym kupić oczywiście drona za pięć tysięcy i nagrywać petarda filmiki w cztery K, ale no nie. <laughs> No nie. No nie. No jakbym miał wolne pięć koła, no to być może. Albo dziesięć koła jakbym miał wolne o to, to wtedy tak. To wtedy tak. No tak nie mam wolnych dziesięciu koła, żeby pięć koła wydać na drona, więc no, no cóż. Eee, no nic. Jak to się mówi, miłego wieczorku. Rozstrzelane butelki. No, wiadomo, wiadomo. No, standard, standard w filmikach moich. No, nagrywam ognisko, no bo, no bo nagrywam ognisko, no bo czemu miałbym <laughs> nagrywać coś innego? Ognisko jest najciekawszą rzeczą tutaj w tym momencie w promieniu jakichś, nie wiem, trzech kilometrów. No nieważne. Eee, no i na czym to ja skończyłem? Drony, drony, drony. No drony. Drony są fajne, no ale wiadomo, no zawsze lepiej sobie kupić małego, taniego drona i tam się nim pobawić, jakąś kamerkę do niego dokupić. Pamiętajcie, ja zrobiłem błąd. Ten drugi dron, jaki kupiłem, fajnie nagrywa, fajnie nagrywa. Naprawdę ładnie nagrywa, fajnie, fajnie to wideo wygląda, jeżeli jest ładne oświetlenie i wszystko. I jeżeli <laughs> przede wszystkim umiesz nim latać. Eee, ale ten pierwszy dron, no, którym wiecie, którego kupiłem w Biedronce, kupiłem go za parę złotych, kuźwa. Za jakieś tam sześćdziesiąt złotych kupiłem drona. Był bez kamery. Ale sterowanie jest o niebo lepsze, jest o wiele stabilniejszy. I jak chcecie po taniości się pobawić właśnie w nagrywanie z lotu ptaka, to kupcie właśnie sobie taniego drona i zamontujcie do niego kamerkę. I tak wam wyjdzie taniej yy, niż kupowanie drona z kamerą. To jest po pierwsze. A po drugie, yy, dron z kamerą no ma ten właśnie efekt po pierwsze, że będzie się trząsł cały, razem, znaczy nagranie się będzie trzęsło razem z dronem, a tu możemy temu zapobiec, tak? Druga sprawa, w dronie dostajecie jakąś tam kamerę, no i już z tą kamerą nic nie zrobicie, jak będzie do dupy, no to, no to do dupy jest cały, <laughs> cały dron, tak? A jak kupicie sobie kamerkę konkretną, tylko no pamiętajcie, że te tanie drony, no to one tam udźwigu mają parę gram, także tu też trzeba to wziąć pod uwagę. No ale jak się popatrzy, poszuka, poszpera w internecie, poogląda filmiki, jak chłopaki robią naprawdę fajne rzeczy z tanich dronów, z, z, za grosze, za grosze, kupują tanie, tanie drony. No, mówię tu na przykład o dronach za pięć stów, to, to jest jeszcze tani dron. Eee, I na przykład podwieszają tam GoPro na takim pseudo gimbalu, no bo gimbal to jest kolejne pięć stów, GoPro to jest, no nie wiem tam jak teraz stoi, no ale powiedzmy tam przeciętnie, no tam koło siedmiu stów, dajmy na to, taka jakaś tam konkretna, konkretna GoPro. No ale kamerek jest multum, od Chińczyków można wziąć naprawdę fajne podróbki, które, znaczy podróbki, no to nie są podróbki, tak, to nikt nie ściemnia, że to jest GoPro, tylko to jest po prostu jakaś tam chińska kamerka, jak właśnie ta, co mam teraz, Kelima, Kelima S Q dwanaście. No ale no można kupić, można kupić, poskładać to do kupy i jakiś tam efekt z tego na pewno będzie fajny. Niż jak na przykład w tej samej cenie, jaką wydacie właśnie osobno na kamerkę, osobno na drona, to na pewno więcej zapłacicie za drona z wbudowaną kamerą. No i się możecie zawieść, no możecie się zawieść naprawdę, nie? Także no warto, warto czasem jednak pokombinować po swojemu. No jak macie pięć koła do wydania, no to śmiało kupujcie D J I jakiegoś, jak najbardziej, jakiegoś Mavic Pro czy coś w tym stylu, bo to robi naprawdę petarda filmy. Widziałem, bo znajomy ma. No robi petarda filmy, robi petarda filmy, o, po prostu obraz żyleta. To na pięćdziesięciu pięciu calach można sobie obejrzeć bez problemu, nie, nie boli, nie, <laughs> oczy nie bolą, bo podejrzewam, że akurat no te, te moje filmiki akurat to wiem, że fajnie się można, fajnie, fajnie można oglądać na telefonie, na małym ekranku, ekraniku.
To całkiem przyzwoicie wygląda. No na ekranie, na telewizorze <laughs> pięćdziesiąt pięć cali już nie wygląda to dobrze. <laughs> Wiem, bo taki mam i no, no, no nie wygląda to dobrze. No bo, no nie. <laughs> No nie. Bardzo nie. Nie wiem, jak tam na mniejszych ekranach. Bo monitor akurat mam niepodłączony, tylko wszystko oglądam teraz na właśnie pięćdziesięciu pięciu calach i no tragedia, <laughs> tragedia, tragicz, tragicznie to wygląda, wiem, mam tego świadomość. Mm. No ale cóż, się rozgadałem. Eee, chyba teraz, prawdopodobnie teraz obejrzycie filmik z drona. Tak mi się wydaje. Zobacz, <laughs> zobacz jak zmontuję filmik. Ale chyba tak, chyba wrzucę. Tak czy inaczej, dozo, słodkich snów. See ya, everybody. A, ruszajcie w teren, nie siedźcie w domu, dziady. <clears throat> Sorry, za szybko, za szybko skończyłem. Patrzcie na to. Oczywiście wiem, to jest głupie, że to nagrywam, bo to nic kamera za bardzo nie widzi. No ale patrzcie na to. No jaki fajny księżyc. Można sobie wyjść, właśnie zobaczyć taki fajny księżyc. O, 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 a co to się stanęło? E, ogólnie nagrywam ten, nowym... No, no oczywiście poprzednie filmiki nagrywałem telefonem. Teraz też nagrywam telefonem, ale nowym telefonem. Mam nadzieję, że jakość jest o wiele lepsza. Dajcie znać, w razie czego, w komentarzach. I nie, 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 nie kupię GoPro, nie kupię... Znaczy, no jak będę miał za dużo pieniędzy, to na pewno kupię. Ale nie, tam komentarz typu, że byś lepszą kamerę kupił. Nie, ja nagrywam tak o, dla ramy. Nie robię z tego sensacji, nie robię z tego show, nie wiadomo jakiego. Ktoś polubi, to polubi. Ktoś zasub-, zasubskrybuje, no cieszy mnie to bardzo. Ale nie, nie, nie będę się nad tym nie wiadomo jak... Nie użyję tego słowa. <laughs> Nie użyję tego słowa. <coughs> Domyślcie się. <clears throat> Nie będę się tutaj nie wiadomo jak produkował z tym. No, nagrywam tym, co mam. Czy mi wygodniej.
I tak sprzętu noszę ze sobą dużo. Także jeszcze noszenie kamer. Nie. Ja wiem, kamery są małe, ale kolejny sprzęt do ładowania. Już ja nie zliczę, ile sprzętu w domu mam do ładowania. Ej, cały czas muszę tego pilnować, bo jak pamiętajcie, że jak rozładujecie baterie litowo-jonowe do zera, no to możecie sprzęt wypieprzyć do kosza. Szczególnie jak macie właśnie zintegrowaną baterię. To są właśnie jakieś, no właśnie takie kamerki na przykład, jakieś lampki, latarki. Wszystko, co mam tutaj, to jest wszystko ładowane. Takie oświetlenie, jakiego używam, nie używam oświetlenia na baterię. Z tego względu, że baterie, no, to baterie. Trzymają, co prawda, w większości przypadków trzymają dłużej niż na przykład akumulatorek. Tylko problem jest tego typu, że no jak się rozładuje w terenie, szczególnie jak gdzieś na przykład w zimie łazicie, to się momentalnie rozładują te baterie. To macie zajebisty problem. Chyba że macie ze sobą kilo baterii. A wiadomo, że no, kilo baterii ze sobą nosić to raczej nikt nie nosi. Nawet no, jak się wybiera, no to jest wygodniejsze po prostu, tak? Akumulatory są wygodniejsze, bo możecie zawsze, wszystko jest na standardzie U S B praktycznie teraz, e, więc mikro, mini, e, jakieś przejściówki, duperele, wystarczy kupić sobie jakąś, macie powiedzmy więcej tego sprzętu, no niestety nie wszyscy producenci robią pod U S B, tylko robią jakieś durne jacki, mini wtyczki, takie jak do zasilacza, to jest totalny kretynizm, no ale robią tak. No ale można tam sobie przejściówkę kupić. No i powerbank, powerbank, przede wszystkim powerbank, tak? Kupcie sobie jeden powerbank, nawet dwa powerbanki. Mało tego, pooglądajcie sobie filmiki w internecie, można powerbank zrobić taki, że macie powiedzmy kosteczkę wiel-, wielkości pięści i uwierzcie mi, że z tego zrobicie powerbanka. To są typowe, typowe baterie takie jeden osiem pięć zero bodajże, jakoś tak się one nazywają, znaczy to są akumulatory jeden osiem pięć zero. Ze starych laptopów z baterii można takie baterie wyciągnąć, takie akumulatory. No jak tam się znacie, albo po prostu obejrzycie kilka filmików na YouTubie, jak to zrobić, to są litowo-jonowe bate-, akumulatory. Można zrobić z tego zarypisty powerbank. No a jeszcze tak się za to zabieram, jak pies do jeża, ale też planuję właśnie coś takiego zrobić. Ale można, można, można bez problemu coś takiego zrobić. Łączyć się takie ogniwa, powiedzmy. Ja mam powerbanka, który się składa z dwóch takich ogniw i wystarcza mi w zupełności na naładowanie telefonu, yy, czołówki, yy, latarki. Yy, co tam jeszcze jest? Teraz głośniczek sobie kupiłem, tak żeby sobie coś grało. Yy, No i ładuje, ładuje, ładuje elegancko, trzyma elegancko. I to jest na dwóch takich ogniwach. A wyobraźcie sobie zrobić pakiet z takich ogniw, powiedzmy, nie wiem, z sześć osiem. To naprawdę nie będzie zajmowało dużo miejsca, to nie jest ciężkie. No i <laughs> macie prądu full. No, nie wiem, w ogóle zbiegłem z tematu kompletnie. Tak, no ale jak to zwykle bywa. Odbiegłem od tematu, skaczę z tematu na temat jak mucha po serze. <coughs> I do czego ja zmierzałem, bo zapomniałem. No, akumulatory, wszystko na akumulatory bierzcie, żadnych baterii. A z kamerami, no, no z kamerami, a no chyba o kamerach zacząłem coś temat. No, no to kamery, no, no nie, raczej, raczej, raczej nie będę inwestował w jakieś nie wiadomo jakie kozackie kamery. Ja myślę, że poprzedni telefon też w ładnej jakości nagrywał. Ten nagrywa w jeszcze lepszej. Yy, I myślę, że no to sam montuję no właśnie na tym telewizorze pięćdziesięciopięciocalowym, który mam podłączony do komputera zamiast monitora. Yy, I, i ładnie to wygląda. Tak mi się, no to jest moje takie zdanie, nie wiem czy obiektywne, czy subiektywne, czy niebiektywne w ogóle. No i myślę, że to całkiem ładnie wygląda. No, obczałem, sprawdzałem tą kamerę właśnie w tym telefonie nowym. Xiaomi! Xiaomi? Xiaomi lepszy. Eee, I no, dobrze nagrywa, dobrze nagrywa, podobają mi się te nagrania. No, jeszcze tak w terenie nagrywałem, to jest w sumie takie pierwsze wideo z terenu tym telefonem. Jest teraz w pancernej, w pancernej obudowie, jest e, Gorilla Glass trójka, więc jakieś tam upadki czy coś tam mu raczej nie zaszkodzą. Eee, no i tyle. No i tyle, jeżeli w temacie kamer, baterii <laughs> i wszystkiego, co tam tutaj mi się tutaj biegunka umysłowa, moja biegunka umysłowa wtoczyła na mój język. No. Także trzymajcie się cieplutko jeszcze raz. Może gdzieś tu będzie zaraz w końcu filmik z drona. Tak, zaraz go obejrzycie. Zaraz go obejrzycie. No, w komentarzach tam możecie napisać, czy nagranie jest ok, jest cacy, tam wszystko. Czy nie, kup GoPro, kup, kup GoPro se. Kup GoPro. Kup GoPro, dziadu. I kup drona za pięć tysięcy, dziadu. <laughs> Nie, jestem dziadem, jestem Januszem inżynierii i nie. Nie będę kupował. Nichu. <laughs> Nagrywam tym, co mam. Bo nagrywam amatorsko i No i nagrywam amatorsko, no, no nie oszukujmy się, tak? No. To jest totalna amatorszyzna. A live streama wrzucę, jak będę miał sto subskrypcji. O, o, tak o, tak wam powiem. Jak będzie sto subów, to wtedy zrobię live z terenu. I coś mi tu lezie, jakieś zwierzę. Dobra. <laughs> To na razie. No szlak. Mam rękawiczki takie fajne, które działa dotyk w nich.